Ja, oddając mikrofon panu profesorowi, chciałbym zaprosić Ewę Stankiewicz, żeby zajęła moje miejsce, a ja będę podawał mikrofon.
Dziękuję. Na zasadzie osoby, która zada pytanie, ale najpierw odpowiedź na pytanie pani.
Proszę Państwa, no ja mogę, co ja mogę powiedzieć? No, mogę powiedzieć tyle, że ja pamiętam w latach 80., że też wielu patrzyło na tych opozycjonistów. Pamiętam opinię z różnych swoich kolegów z uniwersytetu, że mówiono kąśliwie o chłopcach w krótkich majteczkach. Pamiętam to jak dziś. Mówiono o opozycji, że to są chłopcy w krótkich majteczkach. No więc cóż, no, jest dużo nienawiści i chamstwa w Polsce. Ale no, proszę zwrócić uwagę, że ta nienawiść i chamstwo jest wspierane i tolerowane przynajmniej od 2005 roku. Ono się nie spotyka z jaką krytyką, otporem, jest nagłaśniane. No, prawda, dzięki takim osobom jak pani, cała Polska czy Polska tego drugiego biegu mogła oglądać przejawy no, tego społeczeństwa polskiego widzianego tej najgorszej strony. Więc oczywiście, że jest ta agresja, jest niezrozumienie. No ale co? No kto powiedział, że nasza sytuacja jest łatwa? No nie jest łatwa. Więc ja myślę, że no, że trzeba patrzeć troszkę w takiej perspektywie. No, to znaczy, jeżeli porównamy to, co się dzieje obecnie, z tym, co było kiedyś, nie wiem, 2 lata temu, prawda, czy 3 lata temu, no to poza tą straszną rzeczą, jaką była ta katastrofa, no to jednak zrobiliśmy, no nie tylko kilka kroków naprzód. I jeszcze raz powtarzam, Polska została zmieniona, no, i będzie dalej zmieniana. Więc to droga może być dłuższa, może być krótsza. Ja chciałem, żeby była krótsza, ale być może będzie dłuższa.
Jeśli